Carlo Collodi, Pinokio. Rozdział 3. Wróciwszy do domu Geppetto przystępuje natychmiast do sporządzenia pajaca i nadaje mu imię Pinokio. Pierwsze psoty pajaca. Mieszkanie Geppetta była to izdebka na parterze, która miała tyle światła, ile go dochodziło spod schodów. Urządzenie izdebki nie mogło być skromniejsze. Lichy zydelek, nędzne łóżko i okropnie zniszczony stolik. Na ścianie, w głębi, widać było kominek, na którym płonął ogień. Ale ogień był namalowany, a nad nim namalowany był garnek, który kipiał wesoło i buchał kłębem pary, która wyglądała zupełnie jak prawdziwa. Wszedłszy do izby, Geppetto wziął narzędzia i zaczął strugać pajaca. Jakie mu nadać imię, mruczał do siebie. Nazwę go Pinokio. To imię przyniesie mu szczęście. Znałem całą rodzinę Pinokiów. Pinokio ojciec, Pinokio matka, dzieci też Pinokie. Wszystkim doskonale się wiodło. Najbogatszy z nich chodził na żebry. Kiedy już znalazł imię dla swego pajaca, zabrał się na dobre do pracy i zrobił mu najpierw włosy, potem czoło, potem oczy. Gdy już wystrugał oczy, wyobraźcie sobie jego zdumienie, kiedy spostrzegł, że oczy poruszały się i przeszywały go na wskroś. Widząc, że te oczy z drzewa patrzą na niego, Geppetto niemal się obraził i rzekł ze złością: Drewniane ślepia, czemu patrzycie na mnie? Nikt nie odpowiedział. Zrobiwszy oczy, wystrugał mu nos. Ale ten nos, ledwie wykończony, zaczął rosnąć i rósł i rósł, aż po kilku minutach wyrósł w nosisko ogromnej długości. Biedny Geppetto silił się, żeby go przyciąć, ale im więcej go przycinał i przykrócał, tym bardziej się wydłużał ów bezczelny nos. Skończywszy nos, zrobił mu usta. Usta te nie były jeszcze gotowe, a już zaczęły się śmiać i pokpiwać sobie z niego. Przestań się śmiać, huknął rozgniewany Geppetto, ale było to jak gdyby mówił do ściany. Przestań się śmiać, powtarzam ci, zaryczał groźnym głosem. Wtedy usta przestały się śmiać, ale wysunęły język na całą długość. Nie chcąc zepsuć swojej roboty, Geppetto udał, że tego nie zauważył i pracował dalej.
Po ustach wystrugał mu brodę, potem szyję, barki, brzuszek, ramiona i ręce. Zaledwie ukończył ręce, Geppetto uczuł, że ktoś mu porywa z głowy perukę. Odwrócił się i cóż zobaczył? Ujrzał swoją żółtą perukę w rękach pajaca. Pinokio! Oddaj mi w tej chwili moją perukę! Ale Pinokio, zamiast oddać mu perukę, włożył ją sobie na głowę i pogrążył się w niej niemal w całości. Po tym zuchwałym i pełnym drwin figlu Geppetto posmutniał i stał się markotny jak nigdy jeszcze w życiu. Zwracając się w końcu do Pinokia, powiedział: Hultajski synku, jeszcze nie jesteś wykończony, a już uchybiasz swojemu ojcu. Źle, mój chłopcze, bardzo źle. I otarł łzę. Pozostały jeszcze do wystrugania nogi i stopy. Zaledwie Geppetto dorobił mu nogi, uczuł kopnięcie w sam koniec nosa. Dobrze mi tak, mruknął do siebie. Trzeba było wcześniej o tym pomyśleć. Teraz jest już za późno. Następnie ujął pajaca pod pachy i postawił na ziemi, na podłodze izdebki, żeby go przyzwyczaić do chodzenia. Pinokio miał nogi zdrętwiałe i nie umiał się poruszać, więc Geppetto poprowadził go za rękę, żeby go nauczyć, jak się stawia krok za krokiem. Kiedy już jego nogi stały się sprężyste, Pinokio zaczął chodzić o własnych siłach i biegać po izbie. W końcu dopadłszy drzwi, wyskoczył na ulicę i zaczął uciekać. Biedny Geppetto rzucił się za nim w pościg, ale nie mógł go dogonić, ponieważ filut Pinokio pędził w susach jak zając, a tłukąc drewnianymi nogami o bruk uliczny, robił taki stukot, jak co najmniej 20 par chłopskich chodaków. Trzymajcie go! Trzymajcie go! Wrzeszczał Geppetto, ale przechodnie widząc drewnianego pajaca, co sadził jak konik berberyjski, przystawali zachwyceni, żeby mu się przyjrzeć i śmiali się, śmiali, tak się śmiali, że trudno to opisać. Na szczęście zjawił się w końcu karabinier, który usłyszawszy te wrzaski i sądząc, że tu chodzi o źrebaka, co umknął swemu panu, stanął odważnie na środku ulicy, rozstawiwszy szeroko nogi, zdecydowany zatrzymać zbiega i nie dopuścić do większych przykrości. Ale Pinokio, ujrzawszy z daleka karabiniera, który zatarasował całą ulicę, umyślił sobie czmychnąć mu niespodzianie między nogami. Lecz nie udało mu się. Karabinier, nie poruszywszy się nawet, chwycił go grzeczniutko za nos, a było to olbrzymie nosisko w sam raz na to, żeby karabinierzy mieli za co chwytać, i oddał uciekiniera do rąk własnych Geppetta, który dla nauczki chciał mu od razu porządnie natrzeć uszu.
Ale wyobraźcie sobie, jak się zdziwił, kiedy mimo szukania nie udało mu się znaleźć uszu pajaca. A wiecie dlaczego? Dlatego, że strugając go w pośpiechu zapomniał o uszach. Wobec tego chwycił Pinokia za kark i odprowadzając go z powrotem, potrząsał groźnie głową i mówił do niego: Wracajmy. Kiedy już będziemy w domu, nie omieszkam porachować się z tobą. Usłyszawszy taką zapowiedź, Pinokio rzucił się na ziemię i nie chciał iść dalej. Tymczasem ciekawscy i włóczykije zaczęli przystawać i otaczać ich kołem. Jeden gadał to, drugi tamto. Biedny pajac, mówili niektórzy, ma słuszność, że nie chce wrócić do domu. Kto wie, jakby go wygrzmocił ten brutal Geppetto. A inni dorzucali złośliwie. Ten Geppetto wygląda na zacnego człowieka, ale to srogi tyran dla chłopców. Jeżeli zostawi się biednego pajaca w jego rękach, gotów połamać go na kawałki. Słowem, tyle gadali i tyle wyprawiali, że karabinier uwolnił Pinokia, a do więzienia zabrał biednego Geppetta. Nie mogąc w pierwszej chwili znaleźć słów na swoją obronę, biedaczysko płakał jak bóbr, a po drodze do aresztu bełkotał wśród łkania. Niegodziwy synek, i pomyśleć, że tak się namęczyłem, żeby zrobić grzecznego pajaca. Mam na co zasłużyłem. Powinienem był wcześniej o tym pomyśleć. To, co się potem zdarzyło, to historia wręcz nie do wiary, którą opowiem wam w następnych rozdziałach.